Dzień dobry, ja nazywam się Damian i chciałbym was powitać w pierwszym odcinku Zagrajmy w Mirror's Edge. Zdecydowałem się na tą grę, ponieważ jakoś dosyć bardzo ją lubię. No, fajnie się w niej biega. Mm. I ogólnie jest taka fajna. Dosyć stara jest, bo chyba z dwa tysiące dziewiątego roku.
Nie słyszę. Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
<laughs> Z dwa tysiące dziewiątego roku i wtedy to była, można powiedzieć, że hitem. Teraz za niedługo będzie wychodził jej sequel, albo raczej taki, taka, taka przerobiona bardziej wersja. Zapowiada się całkiem ciekawie. Mm, no to co, żeby dłużej nie przedłużać. <laughs> Dłużej nie... To zaczynamy nową grę. Ja tu już trochę pograłem, tak nie wiem, z półtorej godzinki. No to zaczynamy. Mm. Trudność normalna. No a zazwyczaj gram na normalnym poziomie trudności, bo jakoś nie, nie lubię grać na trudnych albo coś takiego, bo wtedy zazwyczaj jest trudniej i nie chce mi się tak za bardzo grać i się męczyć.
Dawniej to miasto pulsowało energią.
A jak jest normalne, to wiem, że to jest ten poziom, który przygotowywali.
Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne.
Aha, mm. Tutaj macie napisy, to jak...
Teraz jest zupełnie inne.
Nie wiem, czy w ogóle usłyszycie głos, bo ja mam strasznie cichą tą grę.
Zmiany przyszły powoli.
I ogólnie ona jest cicha, więc jak coś to dałem napisy, żebyście sobie mogli przeczytać, ale i tak pewnie dużo osób to grało, więc fabułę znamy.
Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy.
Mm, ja nie znam, bo nie przeszedłem.
Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines.
<laughs> I nie patrzyłem się jakoś tam zakończeń. I dlatego gram na normalnym, bo wiem, że to są... Mm, wiem, że to jest poziom trudności, który przygotowywali twórcy i on ma taki być, znaczy się...
Kryminalni zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy.
Mm, on jest najlepszy, żeby tak jakoś poznać grę i ją fajnie zapamiętać oraz przejść.
Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas.
Mm. Tu jest taki fajny wstęp. W ogóle ta cutscenki będą w takiej stylistyce komiksowej trochę.
Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki.
Mm, jak grałem, to tak się nawet popatrzyłem, tak zdziwiłem się, bo myślałem, że ta gra gorzej wygląda. Ona naprawdę trzy, trzyma poziom, nawet, nawet dla gier, które są teraz.
Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
<laughs> No, to zaczynamy.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj.
Aha, planowałem jeszcze mm, nagrać, mm, znaczy nagrywać mm, jakieś gry w koopie.
Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się po niej, dobra?
Mm. I pierwszą taką grą chyba, którą myślałem, to właśnie to był ten Władca Pierścieni. Ale to już trochę nie wy... Nie wiem, czy to mi się nie będzie trochę przycinało, jak nagrywam. Mam nadzieję, że nie.
Tam jest. Za nią.
To masz spadek formy, Faith.
Ale na razie jest trzydzieści F P S-ów, to spokojnie, dobrze.
Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Hmm.
Te pierwsze pół godziny tak jakby po scyzorze yy, to jeszcze znam, ale później to już nie. W ogóle dawno nie nagrywałem czegoś i trochę tak, nie wiem, z miesiąc? Nie, no może nie jest tak, z dwa, trzy tygodnie nie nagrywałem. W ogóle nic nie wrzuciłem, o, bo nagrałem to miałem odcinek Smite'a nagrany. Ja i tak nagrywam rzadko, bo, bo zwyczajnie nie mam czasu i mam jakieś jeszcze różne inne sprawy. A to jest trochę trudno tak pogodzić z moim nagrywaniem. Postaram się ten odcinek wrzucić jak najszybciej, znaczy, no w sumie. I tak jak będziecie oglądać, no to będziecie oglądać, kiedy będziecie oglądać. No ja to nagrywam w poniedziałek trzeciego lutego. Więc mm, to tu powiem, myślałem, żeby o czymś opowiedzieć, ale kurczę, nie mam tematu żadnego. Na razie mogę powiedzieć o grze, no co? Gra korzysta, znaczy no może nie korzysta, ale wykorzystuje odmienną jakby, odmienny sposób prowadzenia rozgrywki, bo tutaj mamy do czynienia z parkurem, albo raczej freerunningiem, to jest no po prostu, aj, są ludzie, którzy nie odróżniają tych dwóch, może nie dyscyplin, ale takich, nie wiem, no tych dwóch pojęć, bo o ile dobrze <laughs> pamiętam, to free running to jest sposób po prostu przemieszczania się szybko i bez jakby zatrzymywania się i płynnie po, no, pomiędzy przeszkodami, a parkour to jest właśnie prawie, znaczy, no, podobne to co, podobne do free runningu, z tym, że, o, prawie nie, nie zleciałem, yy, tym, z tym, że przy parkurze wykonujemy jeszcze jakieś różne sztuczki, tam salta i w ogóle, a we free runningu raczej nie. Free running to są takie właśnie proste rzeczy, które mają ułatwić poruszanie się. No tutaj pokazują, znaczy to jest samouczek na razie, więc... A. Hm. Odcinki będą trwały tak do pół godziny.
Chyba że przejdę jeden cały rozdział.
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring.
Znaczy tu będzie na razie, jak zdążę, coś mi się zdaje, że zdążę, ale po, pewnie będzie samouczek i pierwszy rozdział.
Znasz go. Gotowa? No to dawaj.
Chociaż nie jestem pewien. Zostało mi jeszcze dwadzieścia trzy minuty nagrywania, więc... A. Więc powinno to być szybko. Znaczy no, powin-, powinienem zdążyć.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczył rozbrajanie.
Chyba że zakończę wcześniej, ale to, to, no, to zakończę wcześniej i nie będzie problemu.
Na wszelki.
No tu sobie można strzelić. Byle nie w nioma. No.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Aha. Rozbrajanie od przodu, od tyłu. No tu, tu widzicie, nie muszę wam tłumaczyć. Spowolnienie czasu. Przydatne, jeżeli mamy więcej, większą, znaczy więcej wrogów niż tylko jeden wokół nas, bo wtedy je nie dość, że rozbroimy, to jeszcze możemy kogoś tam zabić na szybko.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Sel, więc się u niego zamelduj.
A później będzie, no, ciężko.
Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
Hmm. Nie, gramy. Fajne są te wstawki, znaczy mi się tak podobają te przerywniki, znaczy te, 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 te nie wiem, loading screeny, o, bo fajnie to wygląda. Tylko szkoda, że cały czas się jedna akcja powtarza na jednym loading screenie, a nie kilka na przykład różnych, że tam po kolei jakieś akcje. W Skyrimie są najlepsze, według mnie najlepsze loading screeny w Skyrimie. Bo to naprawdę, jeżeli, znaczy, jeżeli się gra już któryś raz, no to nie, ale jeżeli się gra za pierwszym razem, no to większość to są pie-, rzeczy, które pierwszy raz widzimy tam, no to chcemy się im bliżej przyglądnąć, no a Skyrim to daje. Na przykład jeżeli jest jakaś postać, na przykład, nie wiem, e, tam jest taki fajny ork z dwoma toporami, z gołą klatą, to naprawdę wygląda... Ja go próbowałem kiedyś jakby odtworzyć, ale mi nie wyszło. Ale on naprawdę super wygląda. Tak samo jest tam mm, Bretonka. Yy, nie wiem, jak to powiedzieć, magiczka? Nie, nie magiczka. Czarodziejka. <laughs> Magiczka. Czarodziejka i ona też fajnie wygląda, też ją próbowałem otworzyć, ale mi nie wyszło. Ja ogólnie mam tak w grach R P G i w M M O, jeżeli, że jeżeli gram w coś,
Jasne, Faith. Na pewno zaimponowałaś ptaszynom. Jak już skończysz się popisywać, to może skoncentrujesz się na pracy.
to uwielbiam zaczynać, znaczy może nie uwielbiam, ale zaczynam bardzo często, bardzo, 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 bardzo często zaczynam od początku kilkanaście, kilka, z kilka, kilkanaście razy.
Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki. Masz jej dostarczyć towar. Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
Jedyne, czego tak nie zaczynałem, to Wiedźmin. Jedynka i dwójka. Też myślałem, żeby nagrać. Ostatnio spojrzałem na YouTube'a i zauważyłem, że najwięcej na razie odsłon ma mój i moich kolegów film z Władcy Pierścieni, bo aż tam osiemdziesiąt cztery chyba dzisiaj rano było. Dla mnie to jest wow, taki dosyć duży wyczyn.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlak trafia.
Chociaż największy to był taki, największy skok był wtedy, kiedy e, zaraz wypuściłem ten filmik, a później to już tak nie było takich skoków.
Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
Szkoda, znaczy, ale i tak wiedziałem, że się... O, nie skoczyłem. <laughs> Taka, nawet taka spoko jest animacja, kiedy giniemy. Może nie anima-, no w sumie animacja. Mam nadzieję, że w tą grę nie będę lamił, bo... Znaczy trochę pograłem, to na pewno będę wiedział, co tutaj robić. Ale później to naprawdę nie wiem, więc mogę się zacinać. Ale jak się będę zacinać, na przykład dłużej niż dwie trzy minuty, bo ja wiem, że to denerwuje, jak ktoś tak ogląda i na przykład ktoś nie umie przez piętnaście minut zrobić zagadki.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith.
Ja wiem, że to denerwuje.
Niebiescy już do ciebie jadą.
Dlatego mm, coś mi się wydaje, znaczy, że jeżeli będę się zacinał dosyć często, to będę robił cięcia, bo, bo to nie ma sensu.
Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
Tu powinna leżeć paczka, ale ja ją jak grałem, no to wziąłem, nie?
Badań opinii publicznej umieszcza Callahana na pierwszym miejscu. Zaraz za nim są Monroe i Doyle.
Nie będzie.
Rzuć torbę i trzymaj ręce na widoku, albo będziemy Wynoś się stąd czym prędzej.
O. No tu będziemy mieć przeciwników, głównie policję. Są tacy jakby podstawowi właśnie, znaczy policjanci, czyli tacy, no pod, tacy dzielnicowi, o.
Radio szaleje. Faith, uciekaj.
Później są już takie mm, bardziej oddziały specjalne, to mają
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Ciężkiego, co się dzieje?
cięższe maszyny do strzelby.
Strzał, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
E, następnie są jeszcze snajperzy.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
To oni tu tak jak właśnie ci ze strzelbami są opancerzeni, to na nich trzeba więcej, więcej trzeba ich po, znaczy bardziej trzeba pobić. Więcej ciosów trzeba zadać niż na tych dzielnicowych. A później są jeszcze oddziały specjalne z karabinami maszynowymi i dalej może... Aha, i jeszcze... No to, to, to są naprawdę ciężcy.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Atakować podejrzanych.
O, widzicie, tu wystarczy raptem kilka ciosów zadać i koniec. Można tutaj łączyć ten free running z
Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
właśnie z ciosami, to wtedy jest bardziej efektywne i efektowne.
Na przykład możemy, kiedy biegniemy po ścianie, ups, kiedy biegniemy po ścianie, możemy kopnąć kogoś, wtedy go to obraca o sto osiemdziesiąt stopni i łatwo nam kogoś rozbroić. Później pamiętam, że jak, znaczy jak pierwszy raz grałem w Mirror's Edge'a, to było zaraz po premierze, to jeszcze byli, był taki rodzaj przeciwnika jak tacy policjanci, ale jakby sprinterzy, ci, ci,
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć. Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
którymi my jesteśmy, znaczy, że roz, niby roznosimy paczki i w ogóle. Ale jest, jest taka też policja wyszkolona właśnie we free runningu. To chyba nie jest parkour, tak, to jest free running. We free runningu i, i oni to są ciężcy, tak dobrze pamiętam, ich się nie da rozbroić.
Dostań się do C L. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz C P F na ogonie.
Można, można ich chyba albo zgubić, albo jakoś zastrzelić, ale to wtedy musimy zdobyć broń.
Hej, rzuć mi torbę! Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
Jak grałem jeszcze wczoraj w to, to mm, miałem taki problem, który miało dużo ludzi po premierze, yy, że po prostu gra się nieziemsko przycinała w takich momentach z dużą ilością, jak na przykład wbiega teraz, tak jak tutaj było, wbiega kilkunastu przeciwników, kilku przeciwników i nagle masz pokaz slajdów na komputerze, chociaż normalnie ten komputer wytrzymuje to i spokojnie śmiga na przykład, nie wiem, w pięćdziesięciu klatkach na sekundę gra, to, to tu ci nie wytrzymuje.
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to. Miała być cicha robótka, czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Ale to wystarczy wyłączyć w opcjach e, PhysX i czy tam
Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę.
X i zre-, uruchomić ponownie grę i wtedy już spokojnie wszystko działa.
Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
No te przery-, przerywniki filmowe. Nie będę ich pomijał, bo no niech se ktoś ogląda, jak chce. Ej, widziałem. Gra się w tą grę bardzo przyjemnie, szczególnie <laughs> jeżeli y, mamy, według mnie, gra się fajnie, jeżeli mamy wolną, znaczy nie, może nie wolną rękę, ale jeżeli nikt nas nie
Oficer Connor, powtórz.
Idę do Roberta.
ściga w danym momencie i mamy duży obszar taki do biegania właśnie.
Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia.
Bo wtedy się, jeżeli ktoś tak fajnie, płynnie przeskakuje przez te przeszkody, to się
Wiesz, pod adres pięćdziesiąt sześć West Arnold Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem.
naprawdę można wczuć i bardzo
Przekażę wiadomość, oficer Connor.
Dzięki, bez odbioru.
fajnie się gra.
Hej, siostro.
E,
Jesteś mała?
Hej, Mel.
nagrałem, wiem, że to jest taki może z
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znam.
mojej strony błąd, nagrałem dużo odcinków takich początkowych, znaczy mam Lola, mm, mam Smite'a, mam Władca Pierścieni i mam Heroesy Online.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego tak ich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy.
Heroesy Online nie wiem, czy będę nagrywał, bo
Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. Wiem przecież.
taka trochę śmieszna historia, bo mm, tak się wciągnąłem w tą e,
Nara, Mel.
Strzelanina!
grę, znaczy nie nagrywałem, jak grałem na drugi dzień, ale tak się wciągnąłem,
Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres pięćdziesiąt sześć West Errol Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
że dograłem tam od piątego levela do jedenastego. I nie wiem, chyba grałem cztery godziny bez przerwy
Gdzie jesteś, Kate?
Gdzie jest?
Nie wiem, czy tego już nie mówiłem, ale grałem cztery godziny bez przerwy. I nie wiem, czy to dalej mam nagrywać, czy nie.
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
Ale nie wiem, zobaczę. Później są o wiele trudniejsi przeciwnicy. Na przykład jest boss, którym trzeba mieć, znaczy którym się prowadzi dwa starcia i w drugim starciu pozostają jednostki z pierwszego, a jest ciężko, żeby zostały jakieś takie
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
sensowne i dużo ich było.
To moja siostra.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
Teraz będziemy biec do siostry naszej głównej bohaterki Faye, bo grozi jej niebezpieczeństwo. No to biegniemy. Aha, yy, <laughs> bardzo fajną opcją jest mm, o, wzrok sprintera. Wzrok sprintera oznacza, można to w opcjach wyłączyć. Wzrok sprintera y, oznacza mm, jakby te obiekty, które mamy, może nie wiem, które poprowadzą nas dalej w fabule, znaczy nie w fabule, ale dalej rozgrywce.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Że na przykład jeżeli się zatniemy w jakimś miejscu, to tu jest to fa- bardzo fajnie wykonane, że właśnie mamy oznaczone te elementy na czerwono i nie musimy szukać, tylko wiemy, że na przykład dzięki nim mamy się tam dostać.
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
I nie trzeba pół godziny myśleć i szukać jakichś tam gameplay w internecie, żeby się dowiedzieć, jak przejść dany, dany poziom. A, za mały rozpęd. Bum. <laughs> dwadzieścia metrów w dół. E, aha. Pamiętam, że się, że, że się zdziwiłem, bo szukałem za pierwszy, jak włączyłem to, jak zainstalowałem wczoraj Mirror's Edge'a, to trochę pograłem i szukałem przycisku sprintu. I tak myślę, gdzie to było, gdzie to było? I nagle zacząłem biec i przypomniałem sobie, że nie ma sprintu.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna.
Tylko po prostu kiedy dłużej biegniemy, to bardziej się rozpędzamy.
Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Tak ogólnie to tutaj mamy mało przycisków do wykorzystania.
Wiesz, że startował na burmistrza?
I to jest dobre, bo nie trzeba wyginać za bardzo rąk, tylko mamy myszka, lewy, to otwieramy drzwi, tam bijemy, prawy, no to kontru, e, rozbrajamy delikwenta.
Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
Na W S D sterujemy. Na E O uruchamiamy takie o na przykład przyciski albo interakcję ogólnie ze środowiskiem.
Chcesz zabrać dzieci do centrum handlowego New Eden w ten weekend?
Na shift, no to kucamy.
Zatrzymaj się w restauracji Taste New Eden na śniadanie,
Na lewym alcie spoglądamy na cel, a na tabie mamy właśnie wy-, wyświetlone te cele.
lunch, obiad lub na małą przekąskę. Taste New Eden to prawdziwy smak raju.
Tutaj na razie zebrałem wszystkie paczki sprinterów, ale czy pewnie i tak nie zbiorę wszystkich, chociaż zobaczymy. Ale jeżeli dalej będzie po trzy na każdy poziom, to coś mi się daje, że może mi się udać. Znaczy, bo ja mo-, znaczy, może nie, że lubię ginąć, ale ginąłem tutaj parę nawet, nawet paręnaście razy, żeby zebrać jedną paczkę. Znaczy tutaj chyba na nagraniu tego nie będę robił, nie wiem zresztą.
Kate.
Co ty tu robisz?
Co się stało, czy ty?
Nie! Nie poznajesz go?
Ta jest siostra Kate, znaczy
Powinna?
To Robert.
Faith.
Robert Pope, przyjaciel taty.
Nazywa się Kate.
Cholera, ten pop?
Zadzwonił. Rzadko się odzywał, odkąd jestem w służbie. Miał włamanie w zeszłym tygodniu. Siedzi w polityce. Nie czytasz wiadomości?
To już nie wiadomości, tylko reklamy.
Kandydował na burmistrza.
Pewnie to włamanie go ostro wystraszyło, nie?
Tak myślałam, ale to było dziwne. Powiedział mi o włamaniu, poprosił o przyjście, a potem pytał o ciebie.
Serio? Nie widziałam go co najmniej od dziesięciu lat.
Cóż, żył jeszcze, gdy dotarłam. Siedział przy biurku. Pisał. Straciłam przytomność. Gdy się ocknęłam, nie żył. Zastrzelony prawie na pewno z mojej spluwy. Na biurku była książka, pamiętnik. Nie ma go. Nie wiem, czy ktoś jeszcze był w budynku. Zostawiłam radio w wozie. Jeszcze tego nie zgłosiłam.
Chodź, idziemy. Wezmę cię w bezpieczne miejsce.
Nie mogę teraz uciekać. Nie jestem jak ty. Ucieczką udowodnię swoją winę.
Myślisz, że to był wypadek, Kate? W tym mieście nie ma wypadków. Ktoś chciał go zabić, a ty za to dostaniesz po dupie.
Pomóż mi, ej, błagam.
O! Wulgaryzmy, wulgaryzmy.
Masz przecież kontakty. I to te właściwe. W tym coś jest. Musiał coś wiedzieć.
Nie mogę się w to mieszać, Kate. Wiesz, kim jestem.
Och, cud.
Nie. Nie mogę.
Faith, niebiescy w drodze. Zrywaj się stamtąd. Natychmiast.
Postaram się, Kate.
Jeśli coś pójdzie źle, znajdź Millera, mojego przełożonego. Przekaż mu wszystko.
Ja nie żartuję, Faith. Oni się nie cackają. Zjeżdżaj stamtąd.
No idź!
No, teraz się zrobi niebezpiecznie.
Dziękuję.
Właśnie w takim momencie miałem pierwszy raz pokaz slajdów, znaczy zaraz po tym jak się skończy taka scenka, bo już się kończy. I w tym momencie miałem pokaz slajdów i normalnie się nie dało grać.
Cholera.
Jakoś to przebolałem, przeszedłem.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
Później kolejny raz miałem pokaz slajdów. Później trzeci raz miałem pokaz slajdów.
Płot cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Uznałem, że tak dalej się nie da. No, a już wystarczy wyłączyć tylko jedną opcję w menu, no to uznałem, że takie dziwne. Ale jestem ciekawy, czy to jakiś jest błąd gry, czy błąd twórców, że źle mm, właśnie zoptymalizowali te opcje i I niektóre właśnie te opcje przeszkadzają.
Wyjście powinno być przed księgowością.
Powinno być naprawione, a, a jakimś patchu albo coś takiego, ale... Ale ta opcja jakoś chyba nie wpływa na... Bo się tam nie znam tak za bardzo na właśnie tych opcjach, ale mi się zdaje, że ona nie wpływa jakoś znacząco na rozgrywkę, na, na, na jakość tej rozgrywki. Ciężko tu jest wyczuć, z której wysokości musimy zrobić yy, przewrót. Spadamy, żeby nie odnieść obrażeń, a kiedy nie. Znaczy jak jeżeli jest bardzo wysoko, no to wiemy, ale jeżeli jest nisko dosyć, no to ciężko. No, na przykład teraz. Raptem było dwa metry. Spadłem. Akurat najlepszy według mnie moment, znaczy najbardziej taki efektowny moment Mirror's Edge'u. Też mi się zdaje, żeby port sobie przetargała, jakby tak zjeżdżała, chociaż mogę się mylić.
Ten straszek nie będzie się z wami bawił. Tyłki w drogi do budynku wiadomości C E C. Znajdę wam drogę.
Na razie mi się podoba, bo jest stabilnie po trzydzieści F P S-ów. Wy tego nie widzicie, ale ja widzę. Myślałem, że Fraps jest takim dosyć słabym programem do nagrywania i nie jest taki dobry, ale jak na razie patrzę, to zło-, zły też nie jest.
Co do diabła, ruszaj się, Faith.
Też się zdziwiłem, że... Mm, a, że program, którym renderuję, czyli Windows Movie Maker jest... Znaczy pozwala, znaczy renderuje, o, renderuje, e, film, e, w jakości H D od razu, znaczy w tysiąc, tysiąc osiemdziesięciu, tysięc, tysiącu osiemdziesięciu klatkach na sekundę. Myślałem, że to będzie mniej, bo na przykład niektóre, mm, filmiki, nawet już takie nowsze, co już mają lepsze te programy ode mnie, no to i tak są w sie-, w siedmiuset osiemdziesięciu klatkach. Tu tysiąc, a tu tysiąc osiemdziesiąt. I jeszcze ten program jest darmowy, bo dołączony do każdego pakietu, znaczy ogólnie do systemu operacyjnego. To i tak strollowałem, można powiedzieć. Wow, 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 wow.
Takie efekty są w grach częste i to bardzo, że kule się odbijają od drzwi.
Możesz odetchnąć. Co za bagno. Nie wierzę, że Pope nie żyje. Co za cholerne miasto.
Ale ani razu nie widziałem gry, w której te pociski przebijają drzwi windy i zabijają kogoś w środku.
Znałaś go? Otworzyłaś puszkę Pandory.
Możemy się popatrzeć na budki.
Przejdź mostem przez bulwar i ruszaj na Centurion Plaza.
Budki są fajne, mi się podobają. <laughs>
C T I News ma bardzo ważną wiadomość. Prawnik i kandydat na burmistrza Robert Pope został znaleziony martwy w swoim biurze w West.
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
Zbiór sytuacji.
Fajna tu jest... Znaczy, poda-, no, kolorowa tu jest stylistyka graficzna wszystkich ścian.
Próbują cię otoczyć, Faith.
Na przykład wcześniej przeważał czy taki niebieski i biały.
Przebij się przez plac.
A teraz będzie przewa-, o właśnie, będzie przeważał żółty i biały i znowu niebieski i biały.
Próbują ci odciąć drogę na wprost. Przebij się przez ich linię. Szybko.
Te kolory fajnie ze sobą kontrastują, ale najwięcej i tak to jest białego i... No i białego. Wszędzie jest ten biały.
Musisz dotrzeć do placu.
Czerwony jest jeszcze dużo, dużo miejsc, gdzie jest czerwony, no bo to wiadomo, to ten wzrok, wzrok Splintera coś to pokazuje. Zaraz zobaczymy. Oho, mam cztery minuty tylko do kręcenia jeszcze.
Nabierz powietrza w płuca i biegnij, Faith.
Znaczy powinienem zdążyć. Zaraz kończy się.
Nie oglądaj się za siebie, Faith, tylko biegnij dalej.
Akurat fajnie.
Powinno być jakieś wyjście przy kładce dla pieszych na kolejnym placu. Grid zbliża się z drugiej strony, żeby cię wyciągnąć.
Samouczeki. Oho, trochę się zaczęło przycinać. Dziwne. Ma wczytywanie poziomu. I znowu. Na czerwono są oznaczeni przeciwnicy taką otoczką przeciwnicy, których musimy pokonać.
Niebiescy przed tobą, mała. Pamiętaj, po jednym naraz.
Nie ma wyjścia. Z reguły ci przeciwnicy są na początku łatwi, później jest ich więcej, jest trudniej.
W górę dokładnie, tylko tak się przebijesz.
Tak jest zawsze w grach. Mam nadzieję, że mi się nie zdarzy właśnie te, taki element, jak o którym już mówiłem, czyli to zacinanie się na jakimś etapie.
Prawie ich zgubiłaś. Włączam grid. Wyprowadzimy cię stąd, Faith.
Najczęściej to są gry wtedy, znaczy najczęściej jest to w grach logicznych. To trzeba pomyśleć.
No. Myślę, że będziemy kończyć. Mm, puszczę tylko jeszcze tą cutscenkę i nie wiem, czy nagram może jeszcze coś
W porządku? Chodź.
dzisiaj, czy kiedy indziej.
Dobra robota, Faith. Nie wiem, czemu niebiescy rwali się do strzelania, ale badam to.
Ale powoli będziemy kończyli. Znaczy, to był, za, to było, to był pierwszy odcinek z Zagrajmy w Mirror's Edge.
I nie martw się o siostrę, zajmiemy się nią.
Hmm.
Co jest, Mel?
Tu jeszcze wam zostawię cutscenkę i kończymy.
Coś kogoś nastraszyło, mała. Nie wiem co, ale nieźle się trzęsą. Hejsel?
Długo ich gubiłaś?
Nie, niebiescy gównianie się ruszają. Chociaż trochę przesadzili ze spluwami.
W eterze mówią tylko o morderstwie Popa. Na mieście ruchy niebieskich. Są wściekli. Szukają komu przywalić. Chyba przyszedł czas odnawiania umów. Uważaj na siebie, Sel.
Skąd cały ten dym?
Mała kradnie dowody rzeczowe z miejsca przestępstwa. Teraz szukają jej chyba wszyscy niebiescy.
To te dowody?
Tak. Myślę, że to z pamiętnika. Reszta zniknęła. Odczytałam tylko Ikar. Może. I do najwyższych.
Ikar, y, ten Grek?
Tak, tata zrobił mu skrzydła z piór i wosku. Chłopak podleciał za blisko słońca. I po skrzydełkach, i po Ikarze. Jeśli ktoś coś usłyszał, Faith, to ty wiesz kto.
Jasne.
Wiem, że już nie jest sprinterem, ale ma kontakty. Nie możesz go wiecznie unikać.
Zakład?
Kto?
Scyzor.
Drake znalazł Scyzora. Siedzi na dachach w starym obszarze treningowym sprinterów koło kanałów burzowych. Po drodze roi się od niebieskich. Spróbuj iść kanałami do Hampton Town. Ruszaj.
No. To jeszcze raz to było Zagrajmy w Mirror's Edge. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie jak chcecie, ale za bardzo zapraszam was do komentowania, bo to jest... No wtedy wiem, że oglądacie do końca, a nie kawałeczek filmu. Także dziękuję za oglądanie. Cześć.